Czy wierzycie w istnienie pozaziemskiej formy życia?
I'm honestly just kind of scared.
A może na własne oczy widzieliście UFO?
And the answer is yes.
A co jeśli wam powiem, że oni są wśród nas, tylko z jakiegoś powodu się ich ukrywa?
Al diputado Sergio, que nos ha
A teraz ich ujawnią, bo zbliża się koniec świata. Ja się nazywam Łukasz Podstawka, wy się znajdujecie na kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszam tematy, o których lepiej nie mówić. Zanim zaczniemy, chciałbym was prosić, abyście udostępnili mój poprzedni materiał dotyczący raportu Najwyższej Izby Kontroli w sprawie niesamowitej ilości nieprawidłowości, łamania konstytucji, marnowania publicznych pieniędzy i nadmiernych odejść z tego świata podczas pandemii. Temat ten jest bardzo niewygodny, szczególnie przed wyborami, ale również jest niezwykle dla nas ważny. A z jakiegoś powodu film niestety ma przycięte zasięgi. Także z góry wam bardzo dziękuję za każde udostępnienie, lajka i komentarz pod filmem. A teraz przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o przybyszach z obcej cywilizacji i nie mam tu na myśli turystów z dalekiej Afryki, którzy szukają lepszego życia w zachodniej Europie, bo nie udało im się kupić polskiej wizy, a o prawdziwych obcych cywilizacjach pozaziemskich. Niezidentyfikowane obiekty latające oraz pozaziemskie cywilizacje to temat, który potrafi rozpalić naszą wyobraźnię do czerwoności. Odwieczne pytanie ludzkości. Czy jesteśmy sami jako jedyna inteligentna forma życia w bezmiarze wszechświata? Wiadomo, że potrzeba naprawdę starannie przygotowanych warunków, żeby w ogóle mówić o możliwości powstania życia w takiej formie, w jakiej występuje ono na naszej planecie. Mamy wodę, tlen, idealną odległość od Słońca, czyli sprzyjające warunki do życia na Ziemi. To wszystko rzeczywiście wydaje się, biorąc pod uwagę naukowe teorie powstania wszechświata, czymś naprawdę niesamowitym i unikalnym. Ale czy naprawdę na tyle unikalne są nasze warunki, żeby inteligentne formy życia nie mogły powstać nigdzie indziej? Być może jeszcze na długo przed nami? Tylko w samym widzialnym wszechświecie jest ponad 2 biliony galaktyk, takich jak Droga Mleczna. Każda galaktyka zawiera przynajmniej kilkaset miliardów gwiazd, co daje liczbę 200 tryliardów gwiazd we wszechświecie. Przy takich ilościach możliwość istnienia życia wydaje się wręcz oczywista. Ale czy gdzieś tam we wszechświecie znajdują się inteligentne formy życia?
Closed doors, yeah.
And have you seen any of the bodies?
That's something I've not witnessed myself.
Okay, and so with that being said, and the other statement that has been made that was intriguing to me because, and it's intriguing because
David Grusch, były oficer Narodowej Agencji Wywiadu Geoprzestrzennego i do niedawna członek All Domain Anomaly Resolution Office wewnątrz Pentagonu, zeznał pod przysięgą podczas wysłuchania w podkomisji do spraw nadzoru Izby Reprezentantów, że Stany Zjednoczone od lat 30. XX wieku są w posiadaniu technologii o pochodzeniu pozaziemskim, a także ciał obcych istot oraz prowadziły od tego czasu kampanię dezinformacji nastawioną na zaprzeczanie ich istnieniu. Według niego USA mają w swoim posiadaniu nienaruszone pojazdy obcych, a władze od dekad prowadzą program inżynierii odwrotnej, próbując odtworzyć technologie pozaziemskie. Grusch twierdzi, że zgromadził te informacje podczas swojej pracy w zespole Pentagonu, przesłuchując kilkadziesiąt osób, które miały kontakt z UFO. Dodał również, że on sam wraz z żoną doświadczył czegoś bardzo wstrząsającego. Przyznam, że osobiście wiele razy słyszałem opowieści o UFO. Jednak zwykle wypowiadane były przez prostych ludzi, którzy nie ryzykowaliby w żaden sposób swoją reputacją. Dopiero niepokojące zaczyna się to robić, gdy słyszymy to od ludzi, którzy piastowali jakąś wysoką rangę wojskową i mają faktyczne pojęcie o tym, co mówią.
But I will give you a theoretical framework, at least to work off, to kind of espouse crashes, regardless of your level of sentience, right? Planes crash, cars crash.
Zeznał również, że wie o wielu swoich kolegach, którzy zostali fizycznie zranieni zarówno przez niezidentyfikowane obiekty, jak i przedstawicieli władz, próbujących ich uciszyć. Sam powiedział, że obawia się o swoje życie, ponieważ wie o planowanej przez władze zemście. Odmówił jednocześnie podania szczegółów podczas jawnego wysłuchania, twierdząc, że może je podać podczas zamkniętej sesji. Obok Gruscha wystąpili podczas wysłuchania również dwaj byli wojskowi piloci, Ryan Graves i David Fravor. Opowiadali o swoich doświadczeniach z niezidentyfikowanymi obiektami w powietrzu, które zdawały się przeczyć prawom fizyki. Według Gravesa cywilni i wojskowi piloci rutynowo spotykają się z niewyjaśnionymi zjawiskami powietrznymi, lecz bardzo rzadko je formalnie zgłaszają w obawie o swoją reputację i karierę. Jeśli wszyscy mogliby zobaczyć dane czujników i wideo, które ja widziałem, nasza narodowa debata zmieniłaby się. Wojskowi opowiadali o obiektach, które biorąc pod uwagę obecnie znaną nam technologię, zdawały się łamać prawa fizyki. I to nie tylko przez manewry, jakich dokonywały, ale i z powodu choćby ich kształtu. Jeden z opisywanych przez nich obiektów wyglądał jak czerwony kwadrat o boku długości około 100 metrów, który zatrzymał się w powietrzu na kilka sekund bezpośrednio nad wyrzutniami rakiet, po czym odleciał. Po przesłuchaniu kongresmeni wezwali wojskowych przywódców i przedstawicieli wywiadu do odtajnienia dokumentów i podania ich do opinii publicznej. Przesłuchanie odbyło się pod koniec lipca tego roku i na chwilę obecną Nic się jeszcze nie ruszyło w tej sprawie. Czym więc były te obiekty i czy rząd USA faktycznie coś ukrywa przed światem? Być może tego się kiedyś dowiemy, ale to, co się wydarzyło wczoraj w Meksyku, zdaje się być jeszcze bardziej niesamowite.
El pedirles a todas y a todos que se manifiesten prometiendo, jurando, si se pueden poner de pie.
Dziennikarz Jamie Muson zaprezentował w parlamencie Meksyku wysuszone ciała niewielkich istot, które jak zeznał pod przysięgą zostały wydobyte w Peru i mają około 1000 lat. Nie są ludźmi i nie stanowią części naszej ziemskiej ewolucji. Pokażemy dwie istoty, które zostały wydobyte w Peru w kopalni ziemi okrzemkowej. To wysuszone ciała znalezione pomiędzy miastami Palpa i Nazca w 2017 roku, które zostały dogłębnie przebadane zarówno przez dziennikarzy śledczych, jak i naukowców. Podczas specjalnej sesji meksykańskiego kongresu poświęconej niewyjaśnionym zjawiskom. Powiem wam, że oglądałem to posiedzenie i pozytywnie się zaskoczyłem, ponieważ jakiego tematu by ono nie dotyczyło, to fajnie, że politycy podchodzą do tego poważnie i pozwalają na przedstawienie swoich dowodów w parlamencie, nawet jeśli faktycznie się z nimi ostatecznie nie zgadzają. Wyobraźcie sobie zaistnienie analogicznej sytuacji w polskim parlamencie.
Propio de un huevo. La comunidad científica dijo que eran piedras, que eran bolas de metal que le habían metido a un muñeco para hacerlo parecer.
Następnie zaprezentowano kongresmenom wysuszone ciała przypominające niewielkie mumie leżące w przeszklonych drewnianych skrzyniach. Muson twierdził, że istotami zajmowali się m.in. badacze z Narodowego Uniwersytetu Autonomicznego Meksyku. Przy pomocy datowania węglem C14 ustalili, że ciała mają około 1000 lat. Eksperci zeznali pod przysięgą, że wewnątrz jednego z ciał znaleziono jaja, a obydwa osobniki miały implanty z rzadkich metali, m.in. osmu. Według ufologa istoty nie zostały wydobyte z rozbitych statków kosmicznych, a prawie 1/3 ich DNA jest nieznana. Nie są to mumie, to ciała, które są zachowane w całości i nie były przedmiotem manipulacji z zewnątrz. Mają szereg elementów, które czynią je naprawdę niezwykłymi, powiedział Muson. To naprawdę ciekawe znalezisko, jednak żeby potwierdzić argumenty tego dziennikarza, trzeba będzie poczekać na oficjalne przebadanie tych ciał. Warto podkreślić, że Muson już w 2017 roku wysnuwał podobne argumenty odnoszące się do 5 innych ciał, które również znalazł w Peru. Wtedy okazały się one być zwykłymi mumiami dzieci. Więc czy tym razem potwierdzą się jego przypuszczenia? Nie wiadomo. Na pewno ciekawy jest fakt, że wewnątrz jednego z ciał są jaja, a ponoć oba posiadają implanty. Czym one naprawdę są? Na to odpowiedzi będziemy musieli jeszcze trochę poczekać, przynajmniej do ustalenia oficjalnej wersji. A wy jak myślicie, czy faktycznie mogą to być ciała obcych przybyszy? Czy może to kolejna próba zabłyśnięcia Meksykanina?
Jaka by się prawda jednak nie okazała, to coraz częściej ostatnio słyszymy, że na tematy obcych form życia wypowiadają się prominentne osobistości. Kto wie, być może to jest efekt tak zwanego wielkiego zwiedzenia, które ma poprzedzić powstanie nowego globalnego rządu. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach pod filmem, no i napiszcie, czy wy byliście świadkami obserwacji UFO. Adie!